Różowe rano, różowy blask. Kroki po mieście odbija czas. Różowe światło zgasza, cisza gra beat, powoli gramy. Różowe chmury nad moim dnem. Myśli jak fala zabiera mnie, ej, ej. Różowe rano, różowy blask. Kroki po mieście odbija czas. Różowe światło cisza, cisza gra beat, powoli gramy. Różowe chmury nad moim dniem. Myśli jak fala zabiera.
Siemano widzowie! Dzisiaj reagujemy na nową piosenkę Pij Wojanka do białego ranka. Cała piosenka. Słuchałem już trailer mm, i podoba mi się bardzo. Tylko nie wiem, czy piosenka będzie mi się podobać, bo trwa tylko dwie minuty i y, jedenaście sekund. No, bardzo krótka, ale dobra. Sprawdźmy tą piosenkę. O, mamy oczywiście wojanki. No, lecimy.
Mmm, ale bym się napił wojanka.
No ja też, ale od tygodnia albo od dwóch nigdzie nie mogę w Żabce znaleźć wojanków.
Piwo Janka do białego ranka.
Wojanka do białego ranka.
Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka.
Wojanka.
Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije.
O.
Skoszonej
Dobra, czyli mamy już pierwszą zwrotkę, tak szybko. Bardzo krótkie to było ten refren.
trawy czuję zapach, niebo jakieś bardziej niebieskie. Wojanek to smak tego lata, smak na lata jest w każdym mieście. I wychodzę z domu na powietrze, taka to pogoda, że głośnik wezmę. Jakieś fajne miejsce, moi przyjaciele, nie potrzeba nic więcej.
Dobra.
Kiedy pusta szklanka,
Szklanka na... To było w trailerze.
nalej mi wojanka.
Wojanka.
Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam.
Nalej, nalej, nalej.
Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka. Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam.
I wojanka do białego ranka.
Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo
Wow, i te efekty w ogóle są też fajne. Że sama głowa tutaj jest w ogóle.
Janka do białego
Pewnie na green screenie było to.
ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije.
Ej, <laughs> Nopkowi jak się głowa obkręca.
Piwo Janka
Ja też chcę mieć tyle wojanków. No patrzcie, no. Ja też chcę tyle mieć.
do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka.
Ha. Ha.
Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Lato bez wojanków to nie lato.
O, druga zwrotka.
Dzwoni do mnie tato, mówię mu El Papo.
Eee, e, X D ta dzi- trochę dziwna ta zwrotka.
Brr, brr, pa.
O nie, nie, nie. Ja po prostu wychodzę, nie? Nie, ja nie będę tego słuchał. I jeszcze mam milion wyświetleń w jeden dzień. Nie, dobra, ja wychodzę, nie, po prostu nie będę słuchał tych bry, bry, patapimów głupich.
No dobra, lecimy dalej. No ale musiał to zepsuć, no. Jak... Jezu, musiał to zepsuć. A jeszcze, a właśnie, jak on tu śpiewa Brainrotak, to mogę wam jeszcze coś pokazać. Ciągle w głowie mam to. Ty tum tum sum sahur ta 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 sahur. Aaaa, te ku... No dobra, dalej.
Patapim, wojanka tupi.
Katupi.
Albo jesteś
Ej, bo ja ciągle śpiewam ty bry bry patapim wojanka tupi, ale tego nie lubię, a i tak to śpiewam, bo mi ciągle chodzi po głowie.
Sigma albo ni, albo ni. Piwo Janka do białego ranka.
Wojanka do białego ranka.
Piwo Janka do białego ranka.
O, pomarańczowe to moje ulubione.
Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije.
A, co to było? Ale wszyscy tak gonią za tym wojankiem.
Patapim, wojanka tupi. Albo jesteś Sigma, albo ni, albo ni.
No bo jesteś Sigma. Mm.
Brr, brr, patapim, wojanka tupi.
No znowu.
Albo jesteś Sigma, albo ni, albo ni.
Ile tego brybry patapim? Aha, okej. Okay. A! Dobra. Widzowie. No. Mm. Ogólnie ta piosenka jest bardzo fajna, ale zepsuł to na koniec brybry patapimem. Słabo, okropne. No dobra, git była ta piosenka. Nawet. No, gdyby nie, nie było tego brybry patapima, to może by było dziewięć i pół na dziesięć, ale przez brybry patapima daję mega słabą ocenkę, bo tylko osiem... Nie, dobra. Nie, dobra, nie tak źle, nie, nie dam tak źle. osiem i pół na dziesięć, to moja ocenka. Gorsze niż diaksy, gorsze niż plecak, a dirta wylałem do kranu, nie wiem. Chyba dirta wylałem do kranu i tak było gorsze. No a, właśnie. Piwo, piwo Janka. Piwo Janka, słyszę. <laughs> Ha, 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 ha. No a ogólnie oceniam teledysk, był git, też był Bry Patapim, więc słabo. Ale w sumie bym ocenił, fajny był, no. dziewięć na dziesięć, adios.